Szanowni Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. To najpiękniejszy czas w roku. To czas wyjątkowy i magiczny, przepełniony radością, miłością, rodzinnym ciepłem. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chciałbym złożyć wszystkim Państwu serdeczne życzenia. Życzę wszelkiej pomyślności, zdrowia, radości, wytchnienia od codziennych problemów i błogosławieństwa w przyszłym roku. Życzę zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Szymon Pogoda, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Radosnych świąt Narodzenia Pańskiego, pomyślnego Nowego Roku, a także wielu miłych chwil spędzonych w gronie najbliższych życzą zarząd oraz pracownicy Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Bolesławcu, a także prezes zarządu Grzegorz Kozłowski.
28 grudnia, środa, Bogdan Mazurkiewicz zaprasza Państwa na wydarzenia. Modernizacja i rozbudowa stadionu miejskiego przy ulicy Spółdzielczej to jedna ze spektakularnych inwestycji, które prowadzone będą w Bolesławcu w nadchodzącym roku. Warte 33 milionów złotych prace mają doprowadzić ten obiekt do stanu, który zadowoli wreszcie lekkoatletów borykających się od lat z problemami w treningu i rozgrywaniu zawodów w naszym mieście.
Modernizacja stadionu miejskiego przy ulicy Spółdzielczej przygotowywana była przez bolesławieckich samorządowców od wielu lat. Obiekt wymagał remontu, ale problemem było znalezienie funduszy zewnętrznych, które mogłyby wspomóc miejski budżet w tej inwestycji. Te pozyskano z rządowego programu Polski Ład i z Ministerstwa Sportu. W przyszłym roku rozpoczną się prace, których wartość w 2023 roku wyniesie 13 milionów złotych.
Zawarto aneks z Ministerstwem Sportu i Turystyki do umowy o dofinansowanie ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej zadania inwestycyjnego, budowa stadionu lekkoatletycznego z bieżnią długości 400 metrów przy ulicy Spółdzielczej, obiekt certyfikowany oraz budowa boiska wielofunkcyjnego przy ulicy Śluzowej w ramach programu Sportowa Polska, Program Rozwoju Lokalnej Infrastruktury. Aneks dotyczy przesunięcia terminu zakończenia zadania na dzień 31 grudnia 2024 oraz przesunięcia terminu wypłaty transzy dofinansowania z roku 2022 na rok 2023.
Przesunięcia miały m.in. związek z przedłużającymi się negocjacjami, do których Polski Związek Atletyki wnosił poprawki, w ramach których gwarantował jednak dodatkowe fundusze. Problemem obecnie są też postępowania przetargowe, do których firmy wykonawcze podchodzą bardzo ostrożnie. Całkowita wartość modernizacji stadionu to ponad 33 miliony złotych, które wydatkowane będą w przyszłym i 2024 roku.
Może też tak być, że te wartości ostateczne <clears throat> będą wyższe niż zakładane ze względu na galopującą inflację. Jeżeli mamy inflację rzędu prawie 20%, no to przecież to jest oczywiste, że jeśli robiliśmy kosztorysy rok temu i nawet jeżeli je jakoś tam, powiedzmy, waloryzowaliśmy, to też musieliśmy uwzględniać kwoty, które otrzymujemy z zewnątrz, a te kwoty przystawały, ale do kosztorysów, które były wtedy tworzone.
W inwestycji tej 4,5 miliona złotych pochodzić będzie z rządowego programu Polski Ład. Natomiast 2 miliony złotych to będzie dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Zapraszam teraz na blok wiadomości w skrótowej formie, a wśród nich m.in. o odzyskaniu przez nowogrodzieckich policjantów skradzionej koparki, o której kradzieży jej właściciel dowiedział się dopiero od funkcjonariuszy. Bolesławieccy policjanci podsumowali swoje działania w czasie minionych świąt Bożego Narodzenia. Interweniowali wtedy ponad 100 razy. Zatrzymano 4 poszukiwane osoby i 4 nietrzeźwych kierowców. Sprawdzili też niemal 200 osób i 60 pojazdów. Na drogach w tym czasie doszło do 4 zdarzeń drogowych.
Nowogrodzieccy policjanci odzyskali skradzioną koparkę o wartości 100 tysięcy złotych. Była ukryta w trudno dostępnym leśnym terenie. Funkcjonariusze odnaleźli jej właściciela, który nie wiedział, że została mu skradziona. Właściciel pochodzi z powiatu świdnickiego, a koparka była używana przy remoncie autostrady A18. Policja ustala teraz sprawcę kradzieży. Ogólnopolski projekt społeczny Sport bez barier to inicjatywa, która ma na celu spopularyzować i wspierać aktywność sportową osób z niepełnosprawnościami. Kampania ta realizowana jest przy wsparciu Fundacji Orlen, Fundacji BGK, Fundacji KGHM Polska Miedź, Totalizatora Sportowego, Fundacji PFR i Fundacji ARP. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina ubezpieczonym pracownikom, iż to oni sami muszą wystąpić o wniosek do zakładu o wypłatę zasiłku chorobowego. Dotyczy to tych pracowników, którzy pracują w firmach zatrudniających do 20 pracowników. W tej bowiem sytuacji to ZUS, a nie pracodawca wypłaca ten zasiłek. Wypłata zasiłków chorobowych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych dokonywana jest w różny sposób w zależności od tego, w jakiej firmie pracuje osoba uprawniona do jego wypłaty. ZUS nie wypłaca zasiłku chorobowego z urzędu, gdy na przykład osoba, której on dotyczy, pracuje w firmie do 20 pracowników. Wtedy musi ona złożyć wniosek o jego wypłatę.
Jeżeli ktoś prowadzi własną firmę, jest zatrudniony w małej firmie lub już przestał w niej pracować, wtedy wniosek jest niezbędny. Bez wniosku nie ma wypłaty.
Nie można więc czekać i wniosek złożyć jak najszybciej. Roszczenie o zasiłek chorobowy przedawnia się bowiem po 6 miesiącach od ostatniego dnia okresu, za który zasiłek przysługuje.
Nie każdy taki wniosek musi składać. Nie muszą tego robić ci pracownicy, którzy są zatrudnieni w dużych firmach, to znaczy takich, które zatrudniają i odprowadzają składki na ubezpieczenie chorobowe za więcej niż 20 pracowników.
Osoby prowadzące działalność gospodarczą, osoby z nimi współpracujące, duchowni, a także osoby po ustaniu zatrudnienia wniosek o chorobowe składają bezpośrednio do ZUS. W przypadku pracowników małych firm wniosek z załącznikami w ciągu 7 dni składa do ZUS pracodawca lub zleceniodawca.
Bardzo ważne jest, aby pracodawca, który wysyła wniosek do ZUS za swojego pracownika, dołączył do niego zaświadczenie potwierdzające fakt, że odprowadza za swojego pracownika składkę chorobową. My czekamy na uzupełnienie wniosku, natomiast pracownik czeka na pieniądze.
Wniosek o zasiłek chorobowy można złożyć osobiście w placówce ZUS, wysłać go pocztą lub przesłać elektronicznie przez swój profil na PUE ZUS. Za chwilę jeszcze prognoza pogody dla Bolesławca na czwartek. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Najbliższej nocy w Bolesławcu będzie 6 stopni Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do 9. Wilgotność powietrza 80%. Zachmurzenie będzie umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne 1010 hektopaskali. Wiatr do 18 km na godzinę, wiał będzie z południowego zachodu.
Salon optyczny Vision Optyk w Bolesławcu oferuje Państwu najnowsze kolekcje opraw okularowych renomowanych producentów. Soczewki okularowe produkowane w najnowszych technologiach oraz bezpłatne badania wzroku u dyplomowanych optometrystów. Nasz wykwalifikowany personel pomoże Państwu przejść cały proces od badania do odbioru gotowych okularów. Dodatkowo mamy dla Was przygotowane promocje na dowolne okulary korekcyjne, okulary progresywne, a także drugą parę okularów. Do lepszego zobaczenia w Vision Optyk, Bolesławiec, ulica Prusa 24/25, obok zegara, telefon 534 824 651. Budujesz, remontujesz, a może porządkujesz. Masz trochę kłopotliwych odpadów, których nie obejmuje przydomowy system segregacji? Gabaryty i inne problematyczne odpady bez problemu i bezpłatnie przyjmie PSZOK. Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych działa w Bolesławcu przy ulicy Staszica 6. PSZOK to prosty i wygodny sposób na kłopotliwe odpady.